A razie gdzie masz?
Paliło mi się znowu. Głowę podłączałem się, kurwa, przypaliło.
Pompa. Aaaa! Dojeb tutaj! Dojeb, dojeb!
Tak się kurwa rusza jebany.
Wyjdę z samochodu, co? Ale pachnie. Mm. O!
Ale palenie.
Liczę kurwa.
O! Ja to lubię.
Zaznaczony będzie.
Ale się rozgrzało pompki.
No się już kurwa ładniej to wiesz. Zobacz.
Tu lepiej szło.
Tu lepiej powiem wyrwało mnie na momencie. Tu się już ładnie się rozgrzało. Do zdjęcia. Ale nie wiem, trochę kurwi w środku. <laughs> Karolek się tym kameruje. Tylko się nie chwal teraz.
Tutaj dojeb, koło rysie?
Boi się. Nie.
Kurysie.
Dobra, chuj. Aha.
O dziecio!
A ten jak się patrzył, nie? On się od...
Kurwa zjebałeś, a ty ten samochód zajebany.
Kurwa mać. Garbus, jo?
Nie, ten kurwa z plaży te kurwa muły.
Garbus, nie, już Przejedź go chuja.
Wypierdalaj kocie, bo cię przypali. Ale już się pompki ładnie rozgrzały, nie? Powiem.
Teraz już kurwa wstydły.
O kurwa.
Tylko dwójce kurwa, o!
O!
Nie, jakbym je rozgrzał, wiesz, gdzieś na placu, to bym jebał i na czwórce raczej.
No najlepiej, nie?
Ja paliłem na czwórce teraz ostatnio raczej. <laughs> Ale opony miałem jak masło miękkie już, nie?
No ja. Wiesz, teraz kurwa.
Tutaj dobrze jest.
Tutaj dobrze.
I tam koło Romka.
Kurwa.
Ale dojebali.
To ja.
Jedę na plażę na dół.
Nie dobrze. To jest nie do zajebania.